Także siemanko, witam was w kolejnym odcinku z naprawy tego to sprzętu. Od razu z góry pragnę wam naprawdę podziękować za takie wyświetlenia po tak dużej przerwie i taką dużą aktywność w komentarzach, z których między innymi dowiedziałem się, za co ta płytka odpowiada. Oczywiście też sobie poczytałem trochę elektrody, bo wiele wątków się przewijało, o co z tą płytką chodzi. Więc to jest taki stabilizator napięcia. On występował w wersjach, gdzie w końcówce mocy były inne tranzystory, a mianowicie BD647 i BD648, które po prostu potrzebowały niższego napięcia. Tutaj jedna osoba właśnie napisała to w komentarzu, co później się potwierdziło na elektrodzie, gdzie tutaj ten temat był przewijany. A że mamy tutaj zamontowane tranzystory TIP 142 i 147, one naprawdę tutaj ciężko je ubić, naprawdę jeszcze wyższe napięcia spokojnie wytrzymają. Także po prostu sobie podarowałem, nie montuję tego, bo nie ma potrzeby takiej. Na ten moment powiem wam tyle, że końcówkę mocy ogarnąłem. Generalnie to gra, generalnie też są ustawione prądy spoczynkowe, a te problemy z prądami stałymi na wyjściu w poprzednim odcinku, tutaj też w komentarzach się przewijał temat taki, że muszą być wpięte tutaj te wtyczki W501, W601, przepraszam, z preampu, które wchodzą sobie właśnie na te płytki sterujące i w tych wtyczkach jest masa, która jest po prostu potrzebna w tych płytkach sterujących i ona też przechodzi, nie pamiętam którym pinem, chyba pierwszym, też na płytę tego po prostu zasilania. No po prostu te wtyczki muszą być wpięte i mierzyłem sobie napięcia na wyjściu bez tych właśnie wtyczek i były tam prądy stałe. Także one muszą być tutaj po prostu wpięte, te wtyczki, to jest niezbędne, żeby to ruszyło. No tak, w poprzednim odcinku jeszcze mówiłem, że ta drobnica, coś w tej drobnicy musi być, że ten prąd stały na wyjściu występuje. Nic bardziej mylnego, po prostu nie spojrzałem, bo zamontowałem tutaj zamienniki NTE, był tam kolektor z emiterem zamieniony względem oryginału i dlatego po prostu to działało tak, a nie inaczej. Te nóżki zamieniłem, no i słuchajcie, ruszyło. Tylko jeszcze kwestia jest taka, nawet pozwolę sobie, albo to później odpalimy sobie ten wzmacniacz, ja go sobie podłączę pod kolumny, zobaczymy wstępnie, jak to sobie brzdąka. Ale jeszcze została do ogarnięcia sekcja tunera, bo coś tutaj nie działa, w ogóle skala się nie podświetla. Trzeba będzie sprawdzić LEDy. Mam nadzieję, że układ scalony, który tymi LEDami steruje, nie jest ubity, bo też taki temat się przewijał na elektrodzie. No ale cóż, myślę, że to na tyle z takiego gadania. Także no, podłączymy sobie go, zobaczymy, co tutaj się dzieje w ogóle. Wpierw zobaczymy na żarówce. Zresztą tak, profilaktycznie.
No i słuchajcie, temat wygląda tak, że mamy już włączony sprzęcik, przekaźnik załączony. Jak widać, nie ma żadnych prądów stałych, zresztą z kolumn się wydobywa tylko delikatny brum. No i mamy podłączone już wyjście magnetofon 2 do kompa. Tutaj mamy wciśnięty guzik, tutaj też pod system A mamy podłączone wszystko i też jest wciśnięty pstryczek, także zostaje tylko, ustawię balans mniej więcej na środek, zostaje tylko puścić nutkę i zobaczyć, jak to działa. No i słuchajcie, gra.
Hold me close till I get up.
Ale coś jest...
Time is barely on our side.
Czemu jeden kanał tylko gra?
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us.
Widzicie, co się dzieje?
All we
To balansem reguluję.
yeah.
Mamy lewy teraz.
I don't wanna waste what's left. And
A tu prawy. No i prawy gra o wiele słabiej. O wiele, o wiele słabiej. Czemu tak? No w ogóle trzeszczą te przełączniki. Jest tragedia. Ale to raczej nie wina tego przełącznika. Może tu mamy mikrofon, nic. A od korektora może coś się dzieje. Tu mamy przełącznik na korektor zewnętrzny. Tutaj też nic. A regulacja tonów? Regulacja tonów trzeszczy, bo tutaj potencjometry masy nie mają. To mniejsza, ale ogólnie reguluje się płynnie. Zobaczymy bas. Bas też jest w porządku. Nie wiem, dziwne to jest. No słuchajcie, ten kanał gra o wiele głośniej. Lewy. No słuchajcie, coś jest nie tak. Tutaj mamy loudness ogólnie. Zobaczymy, co tu się dzieje. Nie, tu jest wszystko w porządku. No nic, to będzie do sprawdzenia. Dobra, słuchajcie, udało mi się znaleźć przyczynę. A przyczyna jest taka, że nie działa po prostu loudness na jeden kanał. Dlatego gra głośniej. Jeszcze nie wiem, czy to jest kwestia tych kabli, bo tutaj te luty do tych bolczyków, no za ciekawie to nie wygląda po prostu. Zaraz sobie przelutuję te kable, zamienię miejscami i zobaczę, czy to jest właśnie wina potencjometru, czy reszty. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Więc tak, tutaj mamy kanał bez loudnessu. Podgłoszę trochę.
Through the wastelands, through the
Nie ma żadnej różnicy. Teraz zmienię kanały.
sun rays.
Gra o wiele ciszej, ale tutaj loudness działa i właśnie tak to powinno działać. Dobra, ja przelutuję sobie te dwa kabelki i zaraz zobaczymy, o co chodzi. No i słuchajcie, mam puszczone 150 Hz z generatora, loudness w ogóle odłączony całkowicie. No i kanały grają równo. Tutaj potencjometr balansu idealnie na środek ustawiony. Tak to wygląda. Teraz sobie zobaczcie, z jednego kanału przystawię sobie loudness do tego kanału najpierw. Zobaczcie, jak on mocno działa. A teraz do drugiego odczepu z drugiego kanału. Nieznacznie tylko obniżę amplitudę sygnału. Teraz, żeby nie było, przyłożymy jeszcze sobie drugi kabelek od drugiego kanału, żeby tutaj potwierdzić, że to wszystko działa jednakowo i że to nie jest problem gdzieś na płytce z loudnessem, tylko z samym potencjometrem trzeba będzie go wylutować, zobaczyć, co go boli, ale no mi się wydaje, że chyba mam taki akurat nowy i chyba go wymienię. Tutaj wymieniłem jeszcze sobie kabelki, przelutowałem to wszystko, bo naprawdę źle to wyglądało. Ten kabel w ogóle już tak zmęczony jest, no po prostu dla świętego spokoju wymieniłem je sobie. Także co, ja sobie biorę się za wylut tego potencjometru i zobaczymy, jak on wygląda. No i dobra, słuchajcie, mamy wlutowany potencjometr. On generalnie z wylutu pochodzi, ale on jest nowy, bo sobie po prostu leżał ponad rok czasu w projekcie, na którego dokończenie po prostu nie mam czasu. No sobie go wylutowałem, żeby nie czekać znowu na części i żeby film też nie czekał, bo chcę dzisiaj dla Was ten film wstawić. Jest akurat niedziela. Liczę na to, że do 20 się jakoś wyrobię w jakimś sensownym czasie, żeby to dla Was ogarnąć. No ale tak. Mamy puszczone już, nie, nie mamy jeszcze puszczonego, to sobie puścimy, 150 Hz, sygnał. Teraz idzie mi z telewizora dźwięk, ale sobie przełączę na wyjście jack. Dobra, i mamy tutaj niby wszystko ustawione. Balans mamy wyśrodkowany mniej więcej, gałki nie ma, ale ta ogólnie kreska, tak sobie to upatrzyłem wszystko, że jak ona jest poziomo, to balans też mamy wyśrodkowany. Także dobra, podgłosimy sobie. Loudness wyłączę na razie, podgłaszamy. No i chyba widzicie na wskaźniku mocy, że to sobie równo idzie.
Dobra, teraz włączymy sobie loudness. Mamy loudness włączony, trochę się zwiększył wychył. Teraz, bo balansem teraz poruszałem. Dobra, lecimy. No i jak widzicie, teraz no jest niemalże, jest bardzo dobrze. Coś tam lekko migocze, ale to już kwestia ustawienia balansu, myślę. O, widzicie? Idealnie sobie idzie. Także myślę, że kwestię tego mamy na razie ogarnięte. Sobie zaraz go podłączę, no i zobaczymy sobie, jak to gra. Ja podłączę już go sobie normalnie do gniazdka, bez żarówki. No i po prostu damy trochę czadu, zobaczymy, czy to nic nie pójdzie z dymem tutaj. Bo jestem mega ciekaw, jak to teraz zagra. Mamy już amplituner wpięty do prądu, kolumny podłączone. Coś tam sobie już brzdąka od NCS-a, ale to mniejsza, i właśnie się kończy. Także puszczę to od nowa, bo nie wiem, co wpadnie kolejne, żeby praw autorskich nie wywaliło. No ale dobra, to co? No to odpalamy po prostu bez gadania. Przekaźnik walnął, załączył się. Tu coś się żarzy, czerwona dioda. To trzeba będzie zobaczyć, ale to w swoim czasie. A teraz zobaczymy, czy to gra w ogóle. Czy mi się udało to zrobić. Także podgłosimy sobie. O, słuchajcie, gra. I to naprawdę bardzo fajnie. Zobaczymy loudness. Chyba słychać różnicę. Dobra, przypecimy trochę. O ludzie! Daje radę, daje radę. I nic, żadnego dymku nie ma. Fantastycznie. Zobaczymy sobie regulację barwy. Jeszcze tony wysokie. Fajnie w obu kanałach. Płynnie przechodzi to wszystko. Teraz basic. Ale miażdży basem fajnie. Tutaj też w ogóle nie ma żadnych zastrzeżeń. Tutaj sobie zobaczymy tony wysokie, jak odcina. Słychać różnicę. Co do basu nie wiem, słychać tutaj moment przełączenia tego przełącznika. Ale od jakiej częstotliwości tnie, tego jeszcze nie wiem. Ale się dowiem pewnie z serwisówki albo skądś. No ale słuchajcie, gra i to bardzo fajnie.
Radiator jest taki, no, taki se ciepły. Ale tutaj, słuchajcie, zobaczcie, całkowicie wyciszam i się żarzą tutaj diody. Także tutaj jakiś tam jeszcze potencjometr jest, myślę, że to jest do wyregulowania. Ale to zobaczymy w następnym odcinku. I właśnie w następnym odcinku zajmiemy się tunerem i myślę, że tutaj też selektorem wejść, bo tu trzeszczy strasznie, moment przełączania. Wyłączę tutaj zakres UKF. I słychać takie trzaski trochę. No ale dobra, to sobie ogarniemy w następnym odcinku. Także co, tak jak słyszeliście i widzieliście, stopień końcowy i stopień preampu mamy ogarnięty. To co tutaj zostało, to selektor wejść, tuner do ogarnięcia, bo skala tam nie działa, diody się nie świecą, ale to sobie zobaczymy w następnym odcinku. Jeśli chodzi o prądy spoczynkowe, bo na początku tam mówiłem, że je ustawiłem, ale jaki w ogóle, tylko wkleiłem ten fragment serwisówki, jak to zrobić. To po prostu podobnie chyba jak w Akai to się robi. Wypinamy bezpiecznik, wpinamy się amperomierzem, takim czymś. Ustawiamy sobie tutaj namierzenie, ustawiamy sobie pobór na jednej szynie między zaciskami bezpieczników po 50 mA na kanał. No i w zasadzie tyle. Nie ma tu żadnej filozofii. Potencjometr też tam zaraz przy tranzystorach mocy jest, także nie jest to nic trudnego akurat ustawienie tutaj i nawet się łatwiej jest wpiąć pod zaciski bezpieczników, jak na przykład pod rezystory emiterowe, żeby tam ustawić spadek napięcia. Po prostu jest tutaj łatwiejsze dojście. Także co, ja myślę, że to na tyle w tym odcinku. Serducho tego sprzętu mamy w zasadzie sprawne. Działa ono i to nawet bardzo dobrze działa. Fajnie się słucha tego muzyki, ma moc ten wzmacniacz. Także co, trzymajcie się do kolejnych odcinków, no i cześć.